Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzecia Biegłość, gdzie ponownie goszczę Arwenę, czyli Anię. Cześć, Aniu.
Cześć wszystkim.
Ania powiedziała, że już u mnie była, ja szczerze mówiąc zapomniałem o jej obecności u mnie w tej serii. Była na M40, dzisiaj gościmy ją na M53 na M55, czyli arcie tieru wyżej. Powiedz mi w takim razie proszę, no takie pytania w sumie standardowe, które już słyszałaś, czyli jak ogólnie się wbijało, no i dlaczego masz taki ładny prezent do wbicia trzeciej biegłości, czyli mapę Prochorowka na ostatnią bitwę. Jak to zrobiłaś, Aniu?
Znaczy, powiem tak, trzy odznaki na MP3 chciałam już dawno, myślę, bo to jest moja ulubiona arta w całej grze.
Mhm.
Uważam, że arta jest trochę OP na swój tier. Więc, a że to moja ulubiona arta, to chciałam mieć tutaj odznakę trzeciej biegłości właśnie.
Ja bym ci nie wierzył, po prostu jej celność jest po prostu dramatycznie zła moim zdaniem.
<laughs> Co do samego wbijania trzeciej odznaki, to tak z 4000 na pewno trzeba robić regularnie, coś do tego z gąsek, więc jest co robić.
Mhm. No dobra, a powiedz mi, bo powiedziałaś, tak naprawdę największy wkład w tę biegłość miała bitwa wcześniejsza niż ta, która się nie załapała.
Zgadza się, tak. Bitwę wcześniej dosłownie miałam autostradę, gdzie swojego damage'u miałam około 4000 i po gąskach około 2000, więc w zasadzie tam wszystko się udało wbić, to najważniejsze. A tu tylko wypadało około chyba 0,5% dobić do trzeciej odznaki.
I co, i nie bałaś się, że klikniesz bitwa, rzuci cię na Himmelsdorf i od nowa Polska Ludowa?
<laughs> Oczywiście, że tak, no bo to tak zawsze może być na arcie, więc wylosuję, nie wiem, Ensk, Charków, cokolwiek, więc to różnie bywa, no ale to kto nie ryzykuje, ten nie ma, więc
No i co? I rzuciło cię, odpaliłaś bitwę, patrzysz tę Prochorowka i co pomyślałaś? Że to jest to, czy spokojnie?
pomyślałam sobie, że jak tutaj, to nie wiem gdzie.
<laughs> A no tak. No tak, jak nie tu, to nigdzie. No widzę, że taki masz zestaw bardzo pod trzecią biegłość, ponieważ masz kole, 105-oktanową benzynę plus zestaw tylko złotych haeków. Nie próbujesz grać tą artą na apekach czasami?
Powiem Ci, że czasami gram na APK, aczkolwiek to się przeważnie źle kończy, więc raczej wolę HEK i cokolwiek trafię, nawet z gąsy jakieś tam, nie wiem, można nawet z tego mieć jakiś tam do odznaki po gąsce coś trafić, cokolwiek, więc to zawsze jest pewniejsze.
Mhm. Widzę też masz taką manierę jak ja, czyli mimo że pestka leci 3 sekundy, to do końca czekałaś, żeby zobaczyć, czy trafisz i za ile trafisz w tego super Pershinga.
Znaczy ja często strzelam i w tym samym momencie już się przesuwam gdzieś tam, żeby nie zostać skontrowanym, ale też sobie obserwuję, czy trafiam, czy nie.
Mhm. No dobra, teraz tak, 2 isy trzecie, no piękna sytuacja, obok siebie 2 iski trzecie, jakby tak dobrze kląsknęło, to można je zgasić. Ten strzał, no mógłby zabić, to by, pamiętam, zdarzało się, graliśmy poprzedni event, zdarzało się na przykład na przełęczu one-shotować isy trzecie artylerią, tylko że M40.
Zgadza się, tak. Są takie strzały nieraz, że fajnie wejdzie. To taki trochę słaby strzał na tą artę, ale coś tam się jednak udało wbić.
A swoje najlepsze strzały na M53 kojarzysz?
Tak na szybko to nie, to nie.
A tak na wolno? <laughs> Coś ci się przypomina tak?
A się kojarzy strzał w S100, tylko teraz nie wiem, czy to było M53, czy to było T92, ale tam było około 2000.
Aha. Aha, okej. No teraz ładnie.
Ale teraz nie mam pewności, która to była arta.
No dobra, a z tej linii amerykańskiej to co? Najlepsze M53 faktycznie?
Zdecydowanie tak, dla mnie tak.
Mhm. A w drugiej kolejności co byś postawiła? Pewnie M40.
Raczej tak, na ten moment jest M40, w ogóle cała linia amerykańskich artylerii dla mnie jest bardzo przyjemna do grania.
No jednak dużo osób nie pyta, znaczy może dużo to nie, ale część osób nie pyta w czasie streamów, jakie na przykład artylerię byś polecił na początek, no to mówię, że jednak chyba każdy, kto jako tako ogarnia artylerię, stwierdzi, że amerykańska może nie jest najlepsza, ale na pewno praktycznie na większości tierów ma arty, które są bardzo dobre, tak? Jest M44, świetna artyleria szóstotierowa z bardzo fajnym reloadem, które jeszcze ma pociski hit, to już w ogóle można ósemki obijać. M41 tak się trochę nie wyróżnia niczym, ale potem M40, M53, T92 no to bardziej się wyróżnia tym, że ma potężny splash. I to jest chyba jego główna zaleta, bo celność jest dość słaba. No, a tak jeszcze twoim zdaniem z innych nacji jakieś ciekawe przypadki albo ogólnie linie, jeśli już mówimy o artyleriach jako ogóle.
Znaczy się ja najbardziej właśnie lubię amerykańskie, a potem raczej rosyjskie.
No ten strzał po prostu klasycznie pokazuje, co potrafi zrobić czasami M53. Gościu T43 stoi w ostatniej linii za krzakiem, stał, pestkę strzeliłaś, a spadło daleko obok niego za całe 133 punkty uszkodzeń.
No niestety bardzo zaskoczył mnie ten strzał.
Co poradzisz, tak jest RNG niestety.
Bo tak naprawdę czułaś, że tu będzie za 1100.
No czułam, że tak około tego powinna wejść, jak nie za hita, no ale trudno.
Czyli co, mówisz, że 4000 jest potrzebne, tak, swojego plus asysty?
No około tego trzeba regularnie trzymać, żeby jednak te procenty szły do góry.
No dobra, a masz mody, które pokazują damage w czasie bitwy?
Tak.
I co, jak teraz widziałaś te 2300, no dobra, teraz 2, no prawie 3000, to myślałaś, że to jeszcze jest za mało, czy już może się uda, bo tam jakiś detrak wpadł, czy coś?
Obstawiałam, że jest tak na pograniczu. Czekam na tego focha jeszcze albo na sukę.
Mhm. Bo mówiłaś, że brakowało około 0,5%, więc to jeszcze trochę.
Zgadza się, tak, więc a widziałam, że bitwa jest dość szybka i że może braknąć, kurde. Tak troszkę bałam tego, ale się udało.
No Su spadło w tempie absolutnie błyskawicznym. Teraz Foch wyjeżdża na T28 koncept.
Tak, tak.
Próbujesz, celujesz przed niego, no strzał chyba trochę słaby. Myślałem, że on jednak pojedzie w inne miejsce. Detrak naprawił się niestety 13 do 5, tak jak mówisz, no bitwa bardzo szybka. Teraz tak naprawdę ja już kilka razy próbując bić MK na GCK, ty też zresztą próbujesz bić MK na GCK, zdarzało mi się na Prochorowkę trafić, ale po prostu teraz trafić na random, który będzie dłuższy niż 5 minut, to naprawdę sukces.
Tak, tak.
Artyleria, nie wiem w jakim cudem się sama zabiła, jak ona to zrobiła na tej mapie. FV3805, gdzie on tam się, bo on się nie mógł utopić, on chyba, on po prostu, no dziwne.
Być może się skleił z innym czołgiem i tak sam się zabił.
A, okej, tak, we wrak mógł strzelić. 3200, poleciała buła, na szczęście spleszyk pomógł. 3276 punktów uszkodzeń, 2 fragi. I zobaczymy sobie jeszcze podsumowanie, jak to wyszło. Akurat tutaj powtórka na stronie Quickie Baby. Teraz tak chyba na monitor. Dobra, powinno być ok. Jest ok. Dobra, trzecia oznaka biegłości. Quickie Baby nie pokazuje M-ek. Tutaj była MK pierwsza klasa? Pewnie pierwsza klasa.
Nie pamiętam, mówiąc szczerze, ale chyba była druga klasa.
Druga nawet. No bo na MK to 3200 to zdecydowanie za mało.
Chyba druga.
Ale no dobra, no trzy gwiazdki są, udało się.
Tak.
3276, czyli cały damage, który widziałaś, to był to cały damage, nie było żadnego strzału w ciemno. Więc w sumie no taka bitwa, jak na Prochorowkę byłaś pierwsza, jeśli chodzi o uszkodzenia w ogóle na mapie. Powiedz mi jeszcze, jakieś misje na 260 na artach robisz, czy już wykonałaś wszystkie?
Na 260 zrobiłam już wszystkie, tam została mi tylko jedna, na której nie mamy tych warunków pobocznych.
Ale to na arcie, czy na czymś innym?
Tak, na arcie, tak, tak.
Czyli...
Ogólnie 260 próbuję wbić, zostaje mi tam 4 misje bodajże.
Okej. Czyli co? Czyli 15. misję Bogowie Wojny zrobiłaś?
Tak, tak, tak.
Z wyróżnieniem?
Z wyróżnieniem, tak.
Okej. I tą No właśnie miałem pytać, czy tą artylerią.
Akurat też na tej arcie, tak.
No tak.
Tak, tą artą to była mapa jakaś zimowa, nie pamiętam już teraz która.
Mhm.
No ja ostatnio grałem na streamie to gościu na kopalniach GW Tigerem albo GW Tigerem P, już nie pamiętam dokładnie którym, no ale to w sumie jeden pies, bo to tylko tier wyżej albo niżej. Zrobił w dość szybkiej bitwie 7000 uszkodzeń w 7 strzałach, nie? I 1300 bazowego expa artylerią.
No to szacunek, tak, to szacunek.
Chyba to był GW Tiger ten ósmotierowy, bo walił w dziesiątki. 1300 bazowego expa, ponad 7000 uszkodzeń. Myślę, że jeśli miał misję aktywną Bogowie Wojny, to zrobił z dużym, dużym zapasem.
Oj, tak na pewno.
<laughs> Dobra, 8 strzałów oddanych, 4 trafienia, 3 276, 7 strzałów, 7 wrogów uszkodzonych, 2 i zniszczeni i 647 po asyście. No teraz powiedz mi, bo w takim razie sumarycznie masz niecałe 4000, więc ile ci wzrosła ta biegłość, że się udało wbić? No 0,5% tak, ale było 95,00 czy 95,01?
95,06 bodajże, z tego co pamiętam.
No to niecałe 4000, a wystarczyły na, a czy tam 4000, no powiedzmy, a wystarczyły na podbicie z zapasem. To w sumie dość dużo, no 4000 i wzrosła biegłość o jakieś 65 setnych, to chyba sporo, nie?
Tak mi się wydaje, że to jednak sporo. No, może tam było troszkę mniej niż 0,5% do końca, ale w granicach tego.
Mhm. 41 tysięcy zarobku, w sumie niewiele, ale też damage jak na tę artę niezbyt dużo. 64 tysiące na minusie za amunicję i jeszcze 40 tysięcy za racje bojowe i benzynę. Wyszłaś na minus 63 tysiące, no kosztują te oznaki biegłości, kosztują goldy,
No niestety, droga zabawa, tak.
goldy się sypały tak samo. No i cóż, 1155 bazowe expa z premką wyszło, M-ki nie ma, no ale to nie o to chodzi, żeby tutaj M-kę bić tylko 3 gwiazdki. No teraz kolejne pytanie w takim razie, co dalej?
No wiesz o menie. <laughs> Była M40, teraz M53.
Mhm. Te 9.2 mówisz?
Aż się prosi samo.
Aż się prosi, żeby przechodziło tak kolejne etapy.
Tak.
No i MK na GC-ku, tak? Rozumiem.
I MK na GCK najbardziej.
Ja teraz patrzę, że naprawdę mi ostatnio damage na GC-ku po tym wbijaniu biegłości, znaczy biegłości, bo co ja mówię, po wbijaniu masterki naprawdę mocno mi podniósł się i się śmieję, że niedługo drugą biegłość biję na GC-ku, jak tak będę dalej grał, a wciąż bez M-ki. No ale cóż.
No dwie odznaki mam, trzeciej jeszcze nie mam.
Ojej, dobra, nie, ja stoję tam na okolicach chyba 78%, no bo jednak, no mówię.
Ja chyba mam 88, jakoś tak.
Nie patrzę na biegłości, nie patrzę na doświadczenie, patrzę tylko po prostu, czekam na taką jedną upragnioną, taką złotą emeczkę i Boże, moje życie będzie kompletne.
No to musi być taka bitwa close.
No tak, to wiesz co, ale miałem już taki kilka bitew, to jest właśnie najgorsze, bo nawet przecież pojawiła się na kanale u mnie bitwa z Danielem na... No teraz mi uciekło, dobra, nieważne, ale on grał z Potterem i mimo, że biłem głównie w 8-9 tiery, dostałem pierwszą klasę, no tam było sporo damage'u, bo tam było ponad chyba 5300 albo coś koło tego, a wczoraj mi siadła bitwa, gdzie biłem prawie tylko w 10 tiery, oprócz jednego strzału w ósemkę i za ponad 4000 druga klasa wpadła. Także nie mam bladego pojęcia, jak to jest liczone, po prostu od czego zależy. Bijesz w wysokie tiery, dostajesz mniej expa niż jakbyś biła w niskie tiery.
To jest to szalone naprawdę, bo to nigdy nie wiadomo, co trzeba zrobić, żeby tą M-kę wbić.
No ja myślę, że taki 10 tysięcy i 6 fragów to powinno dać M-kę. No <laughs> to można założyć na każdym czołgu 10 tysięcy uszkodzeń i specjalista da ci M-kę.
Próbuj.
Czy to będzie pierwszy czy 10. tier, to będzie M-ka.
Tak, jak najbardziej.
Chociaż patrząc na aktualny wysyp grillów, to może być w sumie problem. Jak zrobić 10 tysięcy z 300 plus, to może być mało jednak. No nic.
No na pewno w obecnych warunkach na pewno byłoby to ciężkie.
Dobra, nic. Bardzo Ci dziękuję, życzę powodzenia w kolejnych próbach wbijania biegłości oraz sobie i Tobie życzę powodzenia w wbijaniu M-ki. Ciekawe, kto pierwszy. Zobaczmy, może sobie taki zrobimy konkurs. Kto pierwszy do kogo napisze.
Proszę bardzo.
A czekaj, ale poczekaj, możemy coś z tym zrobić. Możemy przed YouTube'em powiedzieć, że kto pierwszy wbije M-kę i jeśli osoba przegra, to co?
To co, nie wiem co.
No, dobra, bo wiesz, bo YouTube słucha. Co dalej? Kto pierwszy wbije M-kę na GCK-u?
Nie wiem. To zaśpiewa, o.
Nie, nie, to musi być, wiesz, to musi być nie, tak, coś, ktoś komuś coś kupi. No.
O, 3 dni premium.
Boże, myślałem, że 1000 golda. 3 dni premium, to ja nawet <laughs> nie wyjeżdżam GCK-iem z garażu, jak się mam o 3 dni premki bić. 1000 gold.
To nie wiem, wymyśl coś lepszego, Homenie.
No 1000 golda? Kosztuje chyba 18 zł.
Może być. Może być.
Dobra, to internet słuchał, przyklepujemy taki zakład, powiedzmy, kto pierwszy wbije M-kę na GCK, ja czy Arwena, to osoba, która wbiła jako druga, kupuje tej pierwszej 1000 golda. Tak?
Okej, stoi.
Dobra, fajno, jest motywacja, dobra. To ja się biorę do roboty, już od razu <laughs> odpalam GCK. 1000 golda piechotą nie chodzi. Dobra, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem do następnego. Cześć.
Cześć.